A tymczasem w kuchni nadal barwy białe, a nie biało-czerwone u Andrzeja Polana na
Już powoli
Już są biało-czerwone.
ale na koszuli.
biało-czerwone.
Patrz. A koszula tak, tak, tak.
Koszula ciągle biała. Mhm.
Już powoli
To jest ważna informacja.
A to jest mistrz.
biało-czerwone.
Przepraszam, a to jest co za postać?
No właśnie.
Co za etap buraka?
To jest burak, który się spotkał z ziemniakiem i tak naprawdę stworzyli wspólnie coś fajnego, mianowicie kopytka. Czy to jest możliwe, żeby zrobić kopytka buraczane?
Cudownie.
Oczywiście, że tak. Pomyślałem, zobaczcie, ja nie mam jeszcze nic przygotowane, ale <laughs> pomyślałem, że wszystko będzie przygotowane na koniec, natomiast na razie będą takie fazy przygotowawcze, wstępne.
Super.
Ta faza mi się bardzo podoba.
A ta faza jest prawie że końcowa, ale nie do końca.
Ty, Andrzej, do kopytek dodajesz dwa rodzaje mąki, słyszałam, tak?
Dodaję dwa rodzaje mąki.
Dajesz też jajko?
Zobaczcie. Dajesz jedno jajko, jedno żółtko. To wszystko, ale to wszystko zależy tak naprawdę od tego, co w środku w cieście się znajduje.
A ja nie daję.
Mam przeciśnięte świeże ziemniaki. Oczywiście ziemniaki gotowe, najlepiej gotowane jakby były w łupinie. Ja nie miałem na to czasu, obrałem, ugotowałem z dodatkiem soli, tak naprawdę z niedużą ilością cukru, ponieważ pomyliłem sól z cukrem. Wszystko się może zdarzyć.
Dzięki mnie udało się uratować to danie.
<laughs> Dziękuję Ani. Tak. Co z tym fantem dalej? Mam ziemniaki. Do ziemniaków dodaję zmiksowanego buraka, odciśniętego, pozostawionego tak w ten sposób. Sok idealny do picia. To sok powoduje, że się mniej starzejemy, wolniej. Ten sok jest doskonały, on wzmacnia naszą odporność.
Uwielbiam burak.
Jest po prostu rewelacja. Możemy go śmiało pić, natomiast samo to pire buraczane dodaję do ziemniaków. Zobaczcie, gaza mi tutaj posłużyła dodatkowo jeszcze do odciśnięcia.
Mhm. A słuchaj, czy burak akurat powoduje, że właśnie musisz dodawać jajko i mąkę w takiej ilości?
To znaczy tak, jeżeli będzie słabo odciśnięty, wtedy warto, żebyśmy dodali.
No tak, trzeba to skleić.
Tak, wspomnieliśmy o jajku, dodaję jajko, zaraz ubrudzę całą miskę, oczywiście nie ma...
Okej. Pomóc ci trochę?
Może ci pomóc.
Nie, dałem radę, wszystko pobrudziłem. Wbijam sobie jedno jajko, możemy dodać jedno żółtko. Ja na razie zacznę od jednego jajka, ponieważ widzę, że ten burak nie do końca jest dobrze wyciśnięty.
Mhm.
Wspomniałem o mące pszennej, dodaję mąki pszennej.
A ty to tak na oko? Tak po prostu?
No powiem tak, że dzisiaj wyjątkowo tak,
Ma
Aha.
natomiast...
chłop czucie w rękach po prostu.
No właśnie.
Tak, i teraz trochę zabawy w rękawiczkach, dlatego te rękawiczki nam są tu bardzo potrzebne, dlatego że nasze dłonie byłyby idealnie buraczane, a chyba to nie do końca
Mhm.
A liczyliśmy na to, że będzie krwawo.
mile widziane.
Zawsze najgorsze są paznokcie, słuchaj, z tego potem nie da się domyć w ogóle niczym.
Paznokcie, no i te wszystkie pięknie wycięte skórki, prawda, prosto od manikiru.
Tak.
Nie, no to jest fatalne. O, jeszcze dodajemy niedużo mąki. I teraz tak, z tą mąką jest tak, że słuchajcie, dodajemy jej zawsze na zasadzie cały czas troszeczkę, troszeczkę.
Tak?
Nie przesadzamy od razu, w
Małymi
Okej.
małych ilościach.
porcjami, tak?
I co jest teraz bardzo istotne?
Aha.
Muszę, Andrzeju, podnieś proszę, kochany, ten talerz.
Proszę bardzo.
Ciasto, które jest w miarę ciastem wolnym, zobaczcie, co ja robię za numer.
Mhm.
Daję sobie mąkę ziemniaczaną na deskę i obtaczam to w mące ziemniaczanej.
Aha.
Co ta mąka ziemniaczana daje? Otóż to, że po pierwsze, ciasto mi się będzie fajnie kształtowało.
Mhm.
Moment, jeszcze troszeczkę za słabo wyrobiłem. Będzie się kształtować, ale też Ciasto to, mąka będzie powodowała to, że jak będę wrzucał do wody, ta mąka zatrzyma automatycznie kształt naszego kopytka.
Mhm.
I teraz jeszcze ostatnia istotna sprawa, mianowicie woda. W wodzie możemy gotować, ale co to jest gotowanie w wodzie? Żaden bajer. No po prostu ugotował, wyłowił i pozamiatane, tak?
Tak, tak. Coś dla mnie.
Warto tą wodę uatrakcyjnić, wzmocnić smakiem.
Wzmocnić czymś.
Dlatego kwiaty kopru, te, które używamy do kiszenia ogórków małosolnych, warto wrzucić tutaj.
Mhm.
Można dodać mielonego kminku.
Ale to troszeczkę zmienia smak, naprawdę?
Zmienia smak, zresztą za chwileczkę spróbujesz. Słuchajcie, i naprawdę powstają fajne kopytka buraczane, za które się właśnie zabieram.
Okej. Wow.
To była cudowna opowieść.
Nie mogę się doczekać.
Nie wiedziałem, że z burakami wiąże się tyle możliwości i takie niuanse i że to jest takie ekskluzywne, wydaje mi się.
Tak. To prawda.
Elegancki burak.
Szanowni Państwo,
Prawda? <laughs>